A tymczasem już cztery światła się świecą, piąte się zapala i wszystkie światła gasną, a Motopawcie już dostaje karę przejazdu, ależ tam ruszył w ogóle. Brando też dostał karę i w ogóle wyruszył niesamowicie szybko.
Black Swordsman absolutnie pożarty przez stawkę.
Tymczasem
Maestro ucieka, będzie pierwszy.
Maestro utrzymuje się, Cyryl Bojarski atakuje. Tutaj jeszcze z tyłu stawki próbuje się wcisnąć także kierowca Mercedesa, ale to się nie udaje.
Tak jest.
A tutaj Dominik
Problemy Williamsa to był chyba znowu Motopawcio, który musiał ściąć tor, no i teraz traci kolejne miejsca. Dominik w walce z Black Swordsmanem, no i wyprzedza kierowcę z Gryfina, kierowca jadący w bolidzie McLarena ze sporymi problemami, a Maestro już z wyraźną przewagą. Jeszcze nie ma jednej sekundy nad Cyrylem Bojarskim, ale do tego dąży przez następne zakręty. Będzie mieć okazję troszeczkę mu odjechać, bo w tych eskach brudne powietrze na pewno ma spory wpływ na osiągi samochodu. Maestro już ponad sekundę przed Cyrylem Bojarskim, jeszcze przed wjazdem w sekcję stadionową. A Black Swordsman już w DRS-ie, tak.
Sekcji bez chyba.
Gumer też z problemami, Gumer też wypadł i mamy pełen samochód bezpieczeństwa, bo Gumer jechał przed Razy, Gumer jechał...
Jest safety car pełny. No to źle się to ułożyło dla Supermana jednak.
Możliwe, że uciekał przed jakąś kolizją podczas tego restartu. Wiemy, że Maestro lubi wolne restarty, ale to się nie opłaciło. Black Swordsman, no, bardzo tutaj szybko się zbliżył.
Da radę, da radę chyba, bo jest od wewnętrznej i wyprzedził Maestra. Jeszcze tutaj Dominik spróbuje.
Tak jest, zdążył się schować.
Próbuje Dominik, ale to się jeszcze nie uda. Przy czym Maestro jest znowu niesamowicie blisko. Nie ma DRS-u, co jest ważne. Więc Maestro ma jeszcze tutaj szansę, ale tej szansy nie wykorzystuje.
Grałby to mistrzostwo, jednakże nie dzielmy skóry na niedźwiedziu. Maestro jak na razie najszybszy i Maestro jak na razie najsilniejszy, co prawda niezbyt udany restart, chociaż teraz próba jeszcze ataku po zewnętrznej. No i będzie raczej wyprzedzenie na kierowcę McLarena, chociaż ten tanio skóry nie sprzedaje.
Zobaczmy, wjeżdżamy w wiadomo którą sekcję. I czy tutaj będzie próba jakiejś takiej półzmyłki słynnej? Nie, nie było.
Tak jest, Maestro na pewno bardzo chciałby tutaj...
Widać, że tutaj trzeba być profesjonalistą.
Oj, Maestro ze sporym błędem zrobił Verstappena!
To jest jeszcze tutaj Dominiksa prawie skasował.
Tak jest, spada nam na piąte miejsce, ogromne problemy, teraz jeszcze Gumer wyprzedza kierowcę, Maestro wyrzuciło w tym momencie... Nie, co jest? Maestro tepnął się nagle na drugie i teraz na trzecie, ale pokazuje mi, że opuścił sesję gry.
Co się stało?
No to...
Mi też, także tutaj jest botem Maestro w tym momencie. Nie?
Fakt, że jedzie szybciej, no bo tak nie jest, gdy osiąga już maksymalną prędkość i ten silnik się klipuje.
I tutaj Cyryl w trójkę będą wjeżdżać.
I to Cyryl Bojarski chyba wyjdzie z tego zwycięstwa, chociaż nie Dominik, świetna linia, był kontakt lekki, ale to ostatecznie Dominik utrzymuje się na prowadzeniu przed Cyrylem Bojarskim, ale Cyryl tego tak nie zamierza zostawić.
Tak jest, Maestro już na siódmym miejscu, wyprzedził Awerka i Browndo.
I odbija te
Rusza w pogoń, a Black Swordsman traci czas w tym momencie.
Nie będzie takiej fajnej liczby, ale cóż, jeszcze chyba był jeszcze jeden taki tor. A tutaj mamy taką prawie że półzmyłkę ze strony Maestra, no i Gumer jest wyprzedzony. To taka prawie że półzmyłka, bo Gumer popełnił błąd, no i Maestro wykorzystał to wiadomo w którym zakręcie.
No i Maestro ja niczym rasowy drapieżca ten błąd wykorzystał. No i Cyryl nie ma, więc zostanie pożarty przez Dominiksa.
Teraz Cyryl.
Możliwe, że nawet i Gajdzika. Maestro wyprzedza kierowcę Red Bulla w tym momencie. Czy zaatakuje także Alpinę? Nie, nie będzie przeholowywał do pierwszego zakrętu i bardzo dobrze. Black Swordsman zyskuje dokładnie, no i w tym momencie już to się przestało dziać, ale dokładnie 13 punktów nad swoim rywalem.
Błąd Cyryla Bojarskiego i Maestro to także wykorzystuje.
Ależ wyczucie Maestra, fenomenalny manewr. Ja to się rozgadałem o tym, że Black Swordsman zyskiwał 13 punktów nad Maestrem, a kierowca...
Chociaż Cyryl jeszcze próba. Opóźnione niesamowicie to hamowanie, ale traci kontrolę nad swoim bolidem i już nic z tym nie zrobi. Niestety Cyryl Bojarski, dla niego niestety oczywiście to jest chyba koniec walki z Maestrem, no bo kierowca Astona pokazuje po prostu zdecydowanie lepsze tempo. Cofało się jedynie dwóch zawodników, a zostało tylko 13 pomimo tego. Oj, błąd Swordmana! Oj, oj, oj! Problemy duże Black Swordmana, no i tutaj pytanie, czy nie odda pozycji, musi oddać pozycję, tam jeszcze był kontakt.
Tak jest, no i zaiskrzyło między liderem a wiceliderem klasyfikacji generalnej.
I ostatecznie to Maestro jest drugi.
No i Maestro pokazuje, dlaczego to on jest przed kierowcą stajni z Woking.
No ale tutaj odpala jeszcze baterię, ale to chyba nie
Miecznik będzie chciał atakować, ale nie ma tutaj mocnych na Maestro. Maestra, który w tym momencie obejmuje prowadzenie Grand Prix, a w zasadzie rajdu Meksyku, tak możemy go nazywać, niczym nazywali go fani Roberta Kubicy, niczym Gerwazy Cugowski, który właśnie nad tą sekcją zakrętów na pewno dywagował nie jeden raz nad tym, co tu miało miejsce. Pytanie, czy jeszcze przyjdzie nam zobaczyć tak dobry manewr. Maestro prowadzi, Black Swordsman drugi, peletonem pościgowym, potem samochód bezpieczeństwa, potem nie najlepszy restart, utrata prowadzenia i walka z Black Swordsmanem.
Ale Swordman, ależ znakomicie.
No i ta walka ma kolejny epizod po wewnętrznej Black Swordsman i świetny manewr obrócenia tego bolidu w niewłaściwą stronę. Będzie mieć DRS, będzie mieć dobre tempo. W tym momencie Maestro jest po wewnętrznej, opóźnia do hamowania, ale dochodzi do kontaktu. Tutaj musi zostawić miejsce jeszcze Black Swordsman. Kto będzie mieć DRS? Wygląda na to, że Maestro i wygląda na to, że to właśnie on będzie prowadzić nam po następnym zakręcie, chociaż nie poddaje się absolutnie Black Swordsman, czy przymknie Maestro, ale jednak zostawił tutaj miejsce, no i to jest Fenomenalna walka między tymi dwoma, a raczej powinienem powiedzieć trzema kierowcami, bo Dominik cały czas liczy się w tym pojedynku. Odjechali na kolejną sekundę Cyrylowi Bojarskiemu. Trzeci Black Swordsman, ale Dominik ma karę. Przypomnijmy, że te 3 sekundy wadzą, jeśli chodzi o szansę na zwycięstwo.
No i tutaj to chyba Swordman jest w najlepszej sytuacji w tym momencie.
Maestro obejmuje prowadzenie.
Popatrzmy.
Swordman nie ma już chyba na tyle tempa, żeby wyprzedzić Maestra, a może jednak będzie opóźnienie do hamowania, jest po wewnętrznej. Nie ma kontaktu, jest sprawiedliwa walka, chociaż teraz lekki dotyk. No tutaj Maestro troszeczkę chyba ściął linię, także Black Swordsmana wypluło również dosyć szeroko. Będzie pojedynek do kolejnego z zakrętów, ale nie. Maestro prowadzi, Black Swordsman drugi, Dominik zmuszony przyglądać się sytuacji. Gra była sprawiedliwa, no i Motopawcio wycofuje nam się w boksie, a Black Swordsman będzie atakować po wewnętrznej.
Pawcio. I tutaj Dominik ponownie to samo, ale Black Swordman!
To jest piękny atak, ale Maestro się nie poddaje, on nie sprzedaje tanio skóry, jeszcze jest kontratak tutaj do nawrotu.
Co tutaj się dzieje najlepszego?
Prowadzi Black Swordsman, drugi Maestro, trzeci Dominik spróbuje także swój nos gdzieś tam dołączyć, a Cyryl Bojarski wrócił w 3 sekundy za Dominiksem. Teraz nadzieja jest w bolidzie Black Swordsmana, będzie mieć DRS po raz kolejny, pompuje tą baterię, pompuje, no ale nie ma miejsca, nurkuje, nurkuje, jest po wewnętrznej, ambitny manewr, ale chyba nie, chyba się nie uda, zaparkował Maestro na wierzchołku, no i to jest dobra defensywa wewnętrznej, nie, nie będzie próby.
To jest atak! Od zewnętrznej, co ciekawe, ale nie. Nie ma opcji niestety.
Nieudany ten manewr i Maestro już może odetchnąć z ulgą. Maestro złożył się w ostatni zakręt, no i powiększa przewagę na szczycie tabeli do 20 punktów. Maestro wygrywa Grand Prix Meksyku, swój drugi triumf, tak jak robił to tydzień temu Watek. Teraz w jego ślady idzie Adam Runiewicz, Maestro.
Mamy już jedno, drugie, trzecie, czwarte, pięć czerwonych świateł zaraz znikną i rozpoczynamy wyścig w Meksyku.
Ale start Rejosa atomowy.
Reyes.
Atomowy start Rejosa. A Ferrari w opałach, bo tutaj Maniek na drugim miejscu już. Mimo też przeskakuje przed Brando. Więc oj, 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 Mati uderzony przez Mimauza. Mimauza zostaje trochę w tyle. Teraz dwie Ferrari bok w bok. Górą jak na razie Mati MK. Tam Maniek już się dobiera do Rejosa. I chyba nawet skutecznie.
No jeszcze nie mówmy hop.
Chociaż nie ma Rejos wewnętrzna.
Obrócony Red Bull i mamy karambol. O, i tu jeszcze McLaren w Haasa uderzył gdzieś tam bardzo szeroko.
O, oj, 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 z tyłu się podziało, no. Adorex, Nieznany Jack to zaangażowani Szymek O. Pamiętasz, kiedyś ci mówiłem, że będziemy krzyczeć Szymek O, jak spowoduje jakiś karambol i to jest właśnie ten moment.
Ale on chyba nie jest powodem tego karambolu. Zobaczymy, jak na tej prostej DRS. Kto jaki setup? Pod proste, pod zakręty. No tutaj mogą być różne pomysły.
No Maniek zdaje się, że pod prosto jednak. Znowu bardzo szybko dogania Rejosa.
No.
Ale dobrze się ustawia Reyes po wewnętrznej. No, ale przewaga prędkości była wystarczająca.
Tutaj.
Może gdzieś w drugim, trzecim sektorze będzie szansa na atak. Ale dive tutaj już... Oj, przestrzelony delikatnie. Ale chyba wybroni.
Ale udany.
Oj, tutaj jeszcze Ferrari się do tego włącza.
Nie będzie tu switchbacka.
Brando już na miejscu drugim. I jeszcze Mati MK może spróbuje. I kolejna dziesiątka tym razem na konto Awerka wpada.
No dobra, ale u Mańka to jest przekroczenie prędkości. Czy kiedykolwiek się ktoś się od tego odwołał? Udało mu się?
Już to jest mniej niż 4 sekundy. Zobaczymy, jak będzie pod koniec tego okrążenia.
Brando się z Matim wymienia pozycję, ale ja tutaj patrzę na walkę w środku stawki o pozycję 10. Tutaj dwóch kierowców w nawrocie obok siebie. Bociek traci pozycję na rzecz hamulca. Tutaj będzie na pewno jakaś próba. Będą three wide jechać. Jest na ten moment
Wszyscy cali jeszcze.
jeszcze tak.
Hamulce tutaj trzyma wewnętrzną.
<laughs> I jeszcze wepchnął się przed Boćka. No i teraz chudy byk będzie prawdopodobnie próbował gdzieś atakować. O, ale poleciał nam bokiem. No to tyle z tej próby. Chudy byk już próbuje tutaj. O, i przepchnął hamulca. No. Tutaj może się nie próbuje.
Oj, tutaj ktoś... Erkow coś na mocno. Oj, Mimaus i Vexti. Vexti poza torem. I samochód bezpieczeństwa w końcu mamy.
Na tej prostej na pewno nie mogą, ale a na następnej?
Punkt detekcji jest ten sam, więc chyba nie. Ale w trzeciej już raczej powinien być dostępny.
Ale nie będzie go potrzebować, bo go wyprzedza na dohamowaniu.
Myślisz?
Nie, no nie ma safety cara. Nie zauważyłem, kiedy to spadło ten napis, przynajmniej u mnie.
No, po tym właśnie na końcu tego okrążenia. Także jak mamy safety car zwykły, a potem wirtualny samochód bezpieczeństwa, to wtedy się resetuje, ale tak to byśmy mieli dalej na żółto napisane, że jest samochód bezpieczeństwa.
To jest kolejna prosta. Będzie próbować.
Bo zobacz, kolejny wyścig, który tak się układa.
Ojej!
Oj!
Ojej! Ale się wszczepili!
Matko boska, jak się złożyli, jak scyzoryk dosłownie. No, Ferrari zapewniło Rejosowi nową specyfikację <laughs> i może to wyjść nawet na plus, bo zabiera się za Mańka.
U Brando, jaka prędkość!
Ale...
To bateria była spalona cała chyba.
Oj!
O, tu jeszcze będą...
Tutaj była próba switchbacka.
Mamy pierwszy, drugi, trzeci.
Na mecie, czwarty na mecie wiedzie nam z Mati, piąty.
No i teraz się zacznie matematyka, zobaczymy kto gdzie wyląduje, bo tych kar szczególnie w drugiej części stawki dość dużo. Piglo na czwartym miejscu się znalazł, proszę.
No.
A Bociek leci, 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 zaraz może wypaść nawet z dziesiątki. O, zatrzymał się na dziewiątym, okej.
Też będą, ale wracamy na tor, bo mamy 3, 4, 5 czerwonych świateł i zapraszamy na Grand Prix Meksyku F1 23. I czy Bandura obroni do jedynki to swoje prowadzenie?
No, na to wygląda przynajmniej po starcie, natomiast Mateusz Najzer jest gotowy, żeby atakować po wewnętrznej. Bardzo długi, a w zasadzie najdłuższy dojazd do pierwszego zakrętu powoduje, że jest to możliwe. Bandura także atakowany od zewnętrznej przez Michelo, ale to Mateusz Najzer prowadzi, Bandura na drugim miejscu, trzeci Michelo, potem Wenku, Kacper Lipski i mamy kolizję, w której w wyniku Race spada nam na koniec stawki.
Oj, tutaj z tyłu się podziało całkiem sporo. Pełno kierowców gdzieś tam na poboczu. Chciałem powiedzieć na trawie, ale tutaj nie było trawy, tylko bardziej te wyasfaltowane pobocza. No i tak naprawdę pierwszy pechowiec Razy 11 pozycji w dół.
Oprócz Ogona, Paweł 567 teraz w walce z Astonami Martinami, no i bratobójczy ogień wystosowany na Tumorma, który obrócony, no i spada nam na pozycję numer 16.
Oj!
Jeszcze teraz będzie musiał przepuścić dwa bolidy i spadnie nam na koniec stawki. Bardzo wolny bolid na środku toru, ale to jest moment, w którym Bandura atakuje, no i bezproblemowo wyprzedza, chowa się jeszcze przed dohamowaniem do pierwszego zakrętu, obejmuje prowadzenie, lider klasyfikacji generalnej, no i mistrz już tego sezonu, nic mu tego nie odbierze.
Nie udało mu się wyratować tego bolidu w sekcji ESEK. A widzimy walkę Razy kontra Jansor. Ferrari kontra Alfa Tauri. No i tutaj Razy broni tego swojego miejsca. Opóźnione dohamowanie i siódma lokata utrzymana.
Stawce są dosyć spore, że potworzą się pomniejsze grupki. Teraz widzimy pojedynek Pawła 567 z Vexim, no i bezproblemowo kierowca Williamsa rozprawia się z zawodnikiem z Haasa, chociaż mówię bezproblemowo, a Haas kontratakuje, tak jak Imperium w Gwiezdnych Wojnach, no i jest to udany kontratak, po zewnętrznej objechał, no i to tak troszeczkę pachnie nam manewrami osoby, o której mówiliśmy jeszcze kilkadziesiąt sekund temu. Oczywiście żarcik.
Nie, Bociek bardzo, bardzo często pytał.
Z tym powrotem.
Oj, oj, oj!
Oj.
I nam tutaj Vexti poleciał, może z delikatną pomocą Pawła.
Tak.
No ale
Wątpię. Myślę, że tutaj po prostu presja wpłynęła na zawodnika. O, i teraz jeszcze nagrzane opony i prawie wyeliminował swojego kolegę z zespołu Vexi ze sporymi problemami. No, Günther Steiner, a w zasadzie Ayao Komatsu, no nie wiem kto jeszcze, nie, wtedy jeszcze Günther Steiner, gdzieś teraz łamie stoliki.
wtedy jeszcze Ginter, tak.
Zapraszam także na wszystkie social media Sim Sprint Series, no i także do śledzenia strony i do wszystkiego, co się dzieje wokół, ponieważ słyszałem, że jakieś ekscytujące wiadomości będą niedługo.
No, myślę, że Bociek także ma jakieś ekscytujące wiadomości.
A tutaj walkę mamy Mateusza Najzera z Kacprem Lipskim, bok w bok kierowcy, walka o drugą pozycję. No i kto z tej walki wyjdzie zwycięsko? Obaj kierowcy z otwartym tylnym skrzydłem. Kacper Lipski wysuwa się tutaj do przodu, ale Mateusz delikatnie opóźnia hamowanie i mamy kontakt delikatny. Bokiem poleciał Kacper, a z tego wszystkiego korzysta Michelo, który awansował na trzecią pozycję. No i Mateusz Najzer spada nam na czwarte miejsce. A tu Bandura wyczekał delikatnie, no ale tutaj Wenku pali co może w tym bolidzie Mercedesa i za wszelką cenę chce uporać się z Bandurą na tej prostej, no i to mu się udaje, a tam za nimi zabiera się Erkow właśnie. <laughs>
Już myślałem, że będzie free white, no ale tryb elektrowni odpalony w Mercedesie. No i jest walka koło w koło, Bandura nie odpuszcza, no ale jednak to Wenku jest na miejscu numer 1. Erkow będzie atakować chyba, no to się zapowiada. A za ich plecami spora batalia także o kolejne pozycje. Rejzi czwarty jak na razie, potem Jansor, Paweł 5, 6, 7, ale Paweł atakuje, wyprzedza kierowcę Ferrari. No i w tym momencie Ferrari także za plecami ma Kacpra Lipskiego oraz Michelo. Widzimy, jak w tym momencie właśnie manewr Roberta Kubicy dokonał Kacper Lipski, to on objechał amatora z Ferrari, można powiedzieć w tym momencie, oczywiście nie umniejszając Jansorowi. No i ucieka mu tutaj czołówka, chociaż ta jak na razie dosyć zbita, muszę powiedzieć. Erkow, Rejzi, Kacper Lipski. Kacper Lipski w tym momencie w walce ze swoim kolegą zespołowym po zewnętrznej chce powtórzyć to, co zrobił przed chwilą. Będzie mieć wewnętrzną do następnego zakrętu i po raz kolejny no Kacper Lipski, order Roberta Kubicy czeka na ciebie na mecie, myślę.
Jedynku, a tak naprawdę tam starszy brat zerka przez ramię, bo widzimy Michelo, który zabiera się w tej chwili za Rejziego. No i czy tutaj coś nam zaserwuje? Tak, zaserwował nam piękny manewr na dohamowaniu Michelo i uporał się z siostrzaną stajnią Alfa Tauri. Wenka na tej prostej. System DRS aktywny i popatrzmy, bezproblemowo powinno to być w jego wykonaniu.
Tak jest, no i jeszcze teraz po zewnętrznej kierowcy Mercedesa będzie atakować Erkow. Erkow wygląda to, że przejmuje drugą pozycję. No i Erkow genialnie zabrał się teraz za Bandurą, chociaż wywieziony szeroko. Nie wiem, czy tam nie było jakiegoś kontaktu w trakcie zakrętu, który by go zdestabilizował. On ma DRS, jeszcze teraz będzie pchać tam się Michelow, to wszystko. Michelo opóźnia dohamowanie, sczepili się kierowcy, odjeżdża Bandura, ale Erkow dzielnie broni tego drugiego miejsca. Fenomenalna defensywa Erkowa, żelazna kurtyna zapuszczona za kierowcą Alpiny. No i jak na razie Michelo i Wenku muszą obejść się smakiem tej drugiej pozycji.
Pewno przez Michelo oraz Kacpra Lipskiego. Chociaż tutaj wydaje mi się, że Erkow odpalił całą elektrownię, którą ma w tym bolidzie Alpine, bo ci kierowcy tak nie nadrabiają. Tutaj widzimy bok w bok z Kacprem Lipskim i Erkow utrzymuje to swoje drugie miejsce na dohamowaniu do jedynki i wychodzi zwycięsko z tych pierwszych zakrętów.
Tak jest, jądrowy napęd.
Brawo Erkow, fenomenalna walka, trzeba sobie powiedzieć teraz jeszcze już może ta bateria gdzieś ulegać zużyciu, no i to właśnie widać w tym momencie. Michelo przedziera się na drugie miejsce, za nim Kacper Lipski, potem jest dopiero Erkow, Wenku, Gerwazy, Cugowski, Mateusz Najzer wyprzedził w końcu Race Z, no i jest na miejscu numer 7.
Co możemy tak podsumować ten wyścig? Opłaca się nie łapać kar, ale widzimy tutaj Mateusz Najzer nie odpuszcza, bratobójczy pojedynek bez DRS-u w zakręcie. No i proszę bardzo, Mateusz wychodzi na czwartą pozycję.
Ten wyścig najprawdopodobniej wygra, chyba że Michelo będzie miał coś do powiedzenia, ale Michelo wycofuje się z tego wyścigu! Co tu się wydarzyło? Michelo rozbija na przedostatnim okrążeniu, zaledwie metry od tego ostatniego kółka rozbija swój bolid, no i już tego wyścigu nie ukończy, będzie sklasyfikowany poza punktami. No i dramat, dramat w Red Bullu. Oni nie będą w stanie utrzymać trzeciego miejsca nad Alfą Tauri w klasyfikacji generalnej w rezultacie tego, co wydarzyło się.
Chcianie, ale Wenku, jeżeli chciałby awansować jeszcze na drugie miejsce, to musi troszeczkę przyspieszyć, bo tutaj... No nie, no chociaż tutaj moja fantazja była zbyt optymistyczna i nie da rady tego drugiego miejsca obronić, no ale walka o trzecie w grze.
Tak jest, była walka, dokładnie. Dokładnie, cały czas kierowcy Mercedesa, wymiana ciosów do wewnętrznej, teraz zepchnięty, zmuszony Wenku do obrony, no i jest zespinowany Mateusz Najzer, co zrobił Mercedes? Erkow i Gerwazy Cugowski ich wyprzedzili, Gerwazy nie miał dużo kar, on będzie na trzecim miejscu, czwarty Rejzi, piąty Wenku, no, przepraszam, piąty Najzer, szósty Wenku. Co tu się wydarzyło? Zmasakrowały się bolidy Mercedesa, tragedia, tragedia, Toto Wolff no nie będzie bił w stół, on będzie bił chyba prosto w zawodników po dzisiejszym wyścigu.